Mówi się, że każda podróż zaczyna się od pierwszego kroku. I podobno do każdej podróży trzeba się przygotować. I każda podróż zajmuje czas, no i niestety kosztuje. W naszym przypadku jest zupełnie inaczej. Dlaczego? Dlatego, że Twoja podróż ze mną zaczyna się od założenia darmowego konta na mojej platformie V O D na WayUpie. Jesteś w tym miejscu, rewelacja. Kliknij, przeczytaj wszystkie RODO, SRODO i pierdoły, które są potrzebne biznesowo, prawnie i załóż darmowe konto. Sprawdź darmową wiedzę, poklikaj, zobacz, czy mój styl, mój klimat, moja energia Ci pasuje. Jeżeli tak, spędzimy ze sobą wiele lat i będziemy mieli zajebiste efekty. Jeżeli nie, śmiało szukaj kogoś, kto Ci przypasuje i kto przypilnuje, żeby Twój rozwój nie był rekreacyjny, ale stały, konkretny i żeby miał efekty. Efekty. Ponieważ pod koniec dnia interesuje nas wszystkich to samo. To, żeby nasz czas i energia zostały należycie wykorzystane. Miłego dnia. Pozdrawiam. Michał Wawrzyniak. Wel Kołcz Majk, kiedy docisnę Cię trochę bardziej.